Czy ojciec Pio wiedział, co się dzieje z duszami po śmierci? Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski, Salve Maria. Inne wydarzenie, które pamiętam bardzo dokładnie, każe mi rozmyślać nad skutecznością modlitwy. Następnie chciałbym zauważyć, że wielokrotnie słyszałem, jak ojciec Pio wypowiadał się na temat tego, że przeznaczenie duszy wynika, czy też wręcz zależy od postawy ducha w ostatnich chwilach przed śmiercią, od tych ostatecznych przebłysków wiary i skruchy, które mogą ratować duszę od niebezpieczeństwa, od niebezpieczeństwa śmierci duchowej. To jest ważne. Katolik powinien być zawsze gotowy na śmierć i przyjęcie Komunii Świętej. Jeżeli czujesz w grzechu ciężkim, idź do spowiedzi. Nie ma co marnować czasu. Tutaj ojciec Pio się zachęca. Pójdź, pójdź do spowiedzi, jeżeli tego nie, ale trzeba tutaj być zawsze gotowym. To będzie ostateczna walka. Jak się do niej przygotować? Mieć nabożeństwo świętego Józefa, odmawiać różaniec też. Mieć Maryję przy sobie zawsze. Zawsze być z Maryją, zawsze być z nią. Ona nas ochroni przy ostatniej śmierci. Ona jest matką dobrej śmierci. <clears throat> Mówię to o tym w sensie pozytywnym, w sensie zbawienia. Zdziwiłbyś się, ale w raju znajdują się dusze, których nie spodziewałbyś się tam ujrzeć. <coughs> Można tam spotkać dusze, których nigdy byśmy się nie spodziewali zobaczyć. Możliwe, że on otrzymał ostateczną jakąś łaskę jeszcze z miłosierdzia Bożego. Powiedział mi pewnego popołudnia w latach pięćdziesiątych, nie pamiętam dokładnie, w którym to było roku. Była ładna pogoda i ojciec Pio siedział na rozsypującym się murku ogradzającym klasztorny warzywnik. Wielu z nas towarzyszyło mu wtedy po nabożeństwie nieszporów, ale te słowa skierował do mnie. Kilka lat wcześniej, dowiedziawszy się o śmierci pewnej osoby, znanej ze swojego ateizmu, przynajmniej deklarowanego, z pewnym niepokojem poprosiłem ojca Pio o modlitwę za nią, ale on odparł: przecież już nie żyje. Znaczenie słów ojca Pio odnalazłem nie w sensie, że dusza ta była już zgubiona, ani że wszelka modlitwa była daremna. Moją myślą było, że jego modlitwa mogła zaprowadzić tę duszę do oczyszczenia i zbawienia postmortem. Powiedziałem, ależ ojcze, przecież dla Boga nie istnieje przed ani po, dla Boga nie istnieje, istnieje tylko wieczne teraz. Wasza modlitwa może zostać zaliczona do warunków stawianych przez Boga, aby dusza nie zginęła. To było sedno tego, co powiedziałem, nawet jeśli nie dokładnie tymi słowami. Ojciec zaczerwienił się i z uśmiechem na twarzy zmienił temat. A to jest prawda właśnie.
To jest prawda. Ojciec Pio widać, znał, miał tą <laughs> mistyczną wiedzę wlaną. To jest piękne. To jest piękne, jak Pan Bóg wlewa wiedzę w tak prostych ludzi. Ojciec Pio, wspaniały człowiek. I co ważne, dzisiaj powiedzmy sobie w komentarzach też wszystkie osoby, które baliśmy się już, że przykładowo, że mogły, nie wiem, umrzeć, które nie były w stanie łaski, które obawialiśmy się czegoś, obawiamy się za nie, módlmy się za nie wciąż. Możemy się modlić, bo jeżeli one mogły otrzymać też właśnie tą łaskę, e, łaskę żalu w ostatnim momencie swojego życia. I co jest ważne właśnie, nawet jeżeli to było parę lat wcześniej, dla Boga nie ma czasu. To jest piękne. To jest piękne, jak Pan Bóg jest piękny. Pan Bóg jest wszechmocny. I tutaj mógł wyjednać, może nasza modlitwa nawet dzisiaj może wyjednać dla tej osoby e, łaskę zbawienia. Taka to sprawa, taka nauka z tej lekcji. Widać, jak ojciec Pio w niektórych duszach wiedział doskonale, co się z nimi dzieje, niektórych e, <laughs> chciał się za nie modlić, niektóre widział, coś się złego działo, ale tutaj warto się zawsze za nie modlić. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.
Przegapiłeś któryś odcinek z tej playlisty o duszach czyśćcowych, nie bój się, tutaj znajdziesz playlistę, gdzie będą inne odcinki o duszach czyśćcowych. Tyle na dzisiaj. Sława Maria.